Siemanko, witam serdecznie i zapraszam do odcinka związanego z niesamowitymi bugami i glitchami ze świata Tibii. Tak więc bez jakiegoś tam zamulania, czas na buga numer 1. Bug totalnie oldschoolowy z Omrucem, jednym z tibijskich bossów z Ankrahmun. Na tym bugu możemy zauważyć, że Omruc się duplikuje, po czym gracze mają problem i rozkminę, co się tutaj w ogóle dzieje. Patrząc na to pod kątem technicznym, możemy zauważyć, że GFB, które rzucają, trafiają przysłowiowo w każdą wieżę, zostawiając taki mały żółty efekt, za wyjątkiem właśnie jednej z tych wież. Wychodzi na to, że właśnie jedna z wieży była zbugowana. Bug ten nie sprawiał ogólnie żadnego problemu do momentu, gdy Omruc sam osobiście nie wszedł w tą wieżę, co spowodowało problem w systemie, bo oficjalnie nie powinien móc przez nią przejść, no bo ta wieża zachowuje się oficjalnie jako ściana, czyli nas blokuje. Tutaj jednak ewidentnie było inaczej. Błąd leżał po stronie mapera, który tworzył tą komnatę tajemnic. Ta jedna wieża nawet po uderzeniu GFB nie pokazywała efektu, jaki pokazywał się na wszystkich pozostałych wieżach, przez co Omruc mógł na nią wejść i pojawił się bug po stronie klienta. Zdublowało bossa, jednak ten drugi boss tak naprawdę był tylko błędem graficznym. Nie zadawał on żadnych obrażeń, ani też nie dało się go w żaden sposób trafić. Mimo wszystko, no, mieli naprawdę mocną rozkminę, co tutaj się dzieje. A teraz czas na błąd, w którym zobaczymy dwa ciała podczas jednego deada. Zdarzały się te błędy w miejscach, no różnych tak naprawdę, gdzie były jakieś bramki levelowe i tak dalej. Było ciężko to wymusić, ale było to możliwe. Jednym z takich patentów i momentów nagranych możemy zobaczyć właśnie teraz, gdy ekipka sobie idzie na Fire Axe Questa, podczas gdy postać ginęła od razu na drzwiach z bramką levelową, automatycznie dublowało to ciało jako błąd od strony serwera, który dalej myślał, że ta postać stoi kratkę przed drzwiami. Za szybko padała na drzwiach, co tworzyło duplikację, która w starej Tibii była dość popularna. Więc jeżeli postać wchodziła szybko na drzwi, dostawała szybką bombę i padała, no to serwer po prostu myślał, że ta postać stoi tu, no i zostawała też tam. Następnie mamy buga ze ścianą, o którym już kiedyś wspominałem. System działa tak, że drzwi wypychały chara do przodu niezależnie od sytuacji wokół. Wszystko zależało od ułożenia tych drzwi, więc raz je wypychało nas na południe, raz na wschód, no w zależności po prostu od ustawienia drzwi. Cipsoft postanowił zmienić coś w Tibii, tak by postać była przesuwana na dowolne pole, po prostu jeżeli z boku jest zablokowane, no to na przykład puszowało naszego chara na skos. Jednak okazało się, że nie przemyśleli sprawy do końca i postać, gdy ją się specjalnie zablokowało na boki, na przykład drzewkami albo magic wallami, no to zostawała na zamkniętych drzwiach. Albo tworzyło to jeszcze większy problem i postać w niektórych miejscach była przesuwana na przykład na dół i w ten oto sposób mogła stać ona na ścianie, co powodowało m.in. właśnie kradzieże itemów z różnych domków, jak na przykład w Castle Shop w Edron numer 1 domku. Oczywiście Cipsoft po zgłoszeniu graczy szybko wyłączył serwery, naprawił tego buga, jednak nikomu nie zwrócono nic. No i nie zrobiono cofki serwera. Jednym z poszkodowanych był gracz o niku Ranmayasha z Eterni, który twierdził, że stracił ponad 1 kk ze swojego domku, a siano te było naprawdę sporo wtedy warte. Wspomniałem dzisiaj jeszcze raz o tym właśnie z drzwiami błędzie, ponieważ teraz przechodzimy do czegoś, o czym na pewno nie wspominałem. Jest to ciekawy oldschoolowy błąd, podobny do tego poprzedniego, jednak tutaj za pomocą niewidki byliśmy w stanie stworzyć plan doskonały i zbugować naszego chara tak, że nie był on widoczny dla tibijskich oczu. Jak widzimy na filmie, jeden oponent doszedł do party i lurował ludzi, dodając ich też do party, po czym 85 MS, który był schowany na niewidce stojący na drzwiach, strzelał SD i było po sprawie. Błąd też nie jest tu w 100% potwierdzony, że dosłownie tak działał, jednak takie mam największe przypuszczenia. Krótki przerywnik, moi drodzy, zapraszam serdecznie na serwer treasura.online, który stoi już ponad rok. Jest to klasyczny serwer TB 8.0 z 1x expem long term, dzięki któremu można poczuć Tibię taką oldschoolową jeszcze raz. Więc jeżeli chcecie się poczuć jak 20 lat temu, no to wpadajcie na serwerek. Dodatkowo wpadajcie też na moje streamy tutaj na YouTubie i na Twitchu gorgo_stream, jak i może też na Kiku niedługo. My wracamy do odcinka, a was proszę o zostawienie lajka w górę, jeżeli film wam się podoba. No i zapraszam oczywiście do oglądania części dalszej tego odcineczka. No teraz, jeżeli już gadaliśmy o chodzeniu po ścianach, no to już nie będziemy się bawić w Spidermana ani w tym stylu. Teraz przejdziemy do klonowania, ale nie pieniędzy, tylko mobów. W okolicach TB 7.9 zostały oficjalnie pokazane różne błędy. Między innymi kratka, na której można było zduplikować Rotworma. Wystarczyło podejść, zablokować harem na chwilę, następnie odskoczyć na bok, no i potwór się duplikował. Mało tego, to nie jest jedyne miejsce, w którym się zdarzały takie rzeczy, a zdarzały się tak naprawdę na wielu różnych miejscówkach. Dodatkowo też był to dość mocny błąd, ponieważ był to błąd związany z mapą, przez co niejednokrotnie też dużo ludzi było kikowanych. I najgorsze były te kiki, gdzie na przykład nie mogliśmy się zalogować, ponieważ kratka była na tyle zbugowana, że dopóki na przykład potwór nas nie zabił, no to nie byliśmy w stanie się zalogować z powrotem do Tibii. Naprawdę, no były to ciężkie czasy dla Tibijczyków, dajcie znać w komentarzach, kto z was miał taki błąd kiedykolwiek. Mi się zdarzyło kilkukrotnie, no i nie za bardzo miło to wspominam.
Jeszcze tutaj dodam jedną ważną rzecz, oczywiście te kratki nie zawsze były zbugowane, po prostu raz na jakiś czas pojawiał się na nich błąd. A jak już o błędach takich mówimy, no to mamy kolejnego buga, którym można powiedzieć, że to była dość mocna sprawa. Aż się pojawili pracownicy Cipsoftu, by sprawdzić, co się tak naprawdę dzieje. Na filmiku od Old Tibia Videos, mojego ziomala zaprzyjaźnionego, właśnie możemy zobaczyć w tym momencie, że na serwerze Elera potrafił jednym ruchem gościu dokonać crashu serwera, także trzeba było stawiać całą Elerę na nowo. Powód okazał się łatwy, ale nie na pierwszy rzut oka. Lord Paulistinia i Tripida często latali razem na dragi, robiąc przy tym ogromne loot bugi. Wszystkie itemy zanosili do domku i pewnego razu Tripida stracił domek z powodu niezapłaconego czynszu i wszystkie itemy automatycznie zostały przeniesione do jego depo. Itemów było tak dużo, że system nie był w stanie tego obliczyć, przez co za każdym razem, gdy Tripida wchodził na kratkę do depo, crashowało cały serwer. Błąd ten oczywiście był zgłoszony, następnie był naprawiony przez pracowników Cipsoftu i dopracowany w przyszłości z rozłożeniem większości ilości depo i stakowaniem itemów, tak by dzięki temu serwery były coraz bardziej stabilne. Na filmiku jednak możemy zobaczyć, że Tripida jest na swoim nubharze, ponieważ na nim był domek, a swoim MS-em biegał razem z Lordem Paulistinią właśnie na hunty. No i to akurat jest chyba częsty przypadek, że na main harach się nie robiło domków. Ja też za każdym razem, jak kiedyś miałem domek w starej Tibii oczywiście, to zazwyczaj miałem go na jakimś nubharze, ponieważ częściej te nubhary były bliżej domku, więc jak trzeba było komuś dać inwa czy coś w tym stylu, no to byłem w stanie to zrobić po prostu przelogowując się, a nie specjalnie biegnąc moją główną postacią, nie wiem, z jakiegoś respa. Następnie w filmie widzimy bug, który wcale dosłownie nie jest takim bugiem, ale był za niego uważany. Chodzi o Parchment Quest, gdzie na trumnie leży pergamin i gdy się go ruszy, to respią się demony. Ludzie myśleli, że tylko z parchamentem tak to działa. Ale to bez znaczenia, bo skrypt związany właśnie z Tibią i z tą trumną działał w ten sposób, że ktokolwiek usunie jakikolwiek przedmiot z tego miejsca, to automatycznie zrespią się demony. Czy to tak dalej działa? No nie sądzę. Myślę, że na nowej Tibii jest już to poprawione. Mimo wszystko niedługo zaczynam tą serię z Real Tibią też, żeby posprawdzać parę rzeczy, więc na pewno w tym odcinku to sprawdzę. No chyba że ktoś z was już to robił, więc możecie dać znać wtedy w sekcji komentarzy. Następnie mamy nietypowy bug z poziomem 0 i 65 tysiącami HP. Ten błąd zdarzył się już co najmniej w Tibii 5 razy. I zawsze jest spowodowany podobnym problemem, mianowicie dane postaci z bazy danych nie mogły zostać poprawnie odczytane z pliku, więc wszystkie ich wartości były ustawione na domyślne, czyli właśnie na 0 poziom, 65 535 HP i many. Zazwyczaj podobnie też było na OTS-ach, gdy stawiało się je kiedyś na Hamachi. Czasami zdarzało się, że była to jedna postać z takim błędem, a czasami cały serwer. Błąd ten oczywiście za każdym razem był naprawiony, wszystkie chary wracały do normy, no jednak zazwyczaj trwało to trochę czasu. Tak samo jak trochę czasu zajmowało nam stworzenie tego mana buga, o którym teraz będziemy gadać. Buga, baga, nie wiem, będę mówił raz tak, raz tak pewnie. Kolejnym bugiem jest właśnie mana bug, który w sumie nie do końca jest błędem, ale można go tak w sumie z drugiej strony nazwać. Kiedyś na starej Tibii było to możliwe przez bardzo, a to bardzo długi czas. Można było wymusić taki błąd w grze i mógł go zrobić tak naprawdę każdy. A teraz do rzeczy, o co chodzi. Wystarczyło zrobić sorca albo druida, wyjść z Rookgardu na minimum 11 levelu, by postać miała 50 many. Po opuszczeniu Rooka na mainie rukowało się taką postać z 11 na 9 level. W ten sposób nasza postać traciła 60 many, ponieważ no mag i druid tracili po 30 many co deda, więc jeżeli miał 11 level, padł dwa razy, żeby stracić te dwa levele w sensie, no to tracił 60 many, więc ostatecznie jego postać można powiedzieć, że zostawała przy minus 10 many. A że minusa nie dało się zrobić w Tibii, no to jej max mana wynosiła wtedy 0. Jeżeli postać ta wbiła na przykład z powrotem 11 level, to wszystko wracało później już do normy. I w ten sposób można było trollować ludzi, tak jak zrobił to właśnie ten ziomeczek na Tibii. No więc w sumie można to nazwać takim błędem tak naprawdę, no bo było to niedopracowanie od strony Cipsoftu, oczywiście wszystko z czasem później zostało naprawione. Tak samo było na przykład z Grorlambagiem. Kolejny fail od strony Cipsoftu, to właśnie błąd związany z bossem Grorlamem. Jak to z bossami bywa, respią się losowo. Ten dodatkowo respił się losowo w promieniu swojego punktu startowego, czyli nie miał typowej jednej kratki przypisanej do respienia się, tylko mógł się pojawić powiedzmy no w różnych miejscach niedaleko siebie. Problem jednak pojawił się z czasem, gdy Tibia zaczynała się rozwijać. Zostawały dodawane nowe rzeczy do mapy, do tej naszej starej tibijskiej mapki, gdzie oczywiście Cipsoft zapomniał zmienić i sprawdzić pole respienia się Grorlama. Przez co kiedyś nie mógł się tam on pojawić, no bo tamto miejsce nie istniało, a gdy zostało ono dodane do gry, no to Grorlam mógł się tam zrespić. Oczywiście sporadycznie i co najlepsze, nie dało się go stamtąd w żaden sposób wyciągnąć. No pojawił się tam, no bo wcześniej było dodane te miejsce do respienia się, ale oczywiście nie mógł się tam zrespić, no bo nie było tam mapy, a że mapa została poszerzona, dodane nowe rzeczy, no to mógł się pojawić w tym polu, ponieważ te pole już teraz istniało. No teraz troszkę taki inny błąd, który zdarzał się wielokrotnie też w starej Tibii. Jak nie było jakiegoś pana karabina, co strzelał po 3 GFB-ki naraz, no to był problem z exhaustem. A właśnie, czekajcie, ostatnio mnie poprawiali się, że nie tak się mówi.
Exhaust.
Właśnie z tym był problem, moi drodzy. Włączyłem sobie na chwilę translator, żeby nie było, nie? No i problem polegał na tym, że jeżeli ktoś miał na przykład nieoficjalnego klienta albo bota, to można było manipulować lub ignorować częściowo właśnie exhaust i rzucać czary między innymi, co przekładało się na mega szybkie działanie speli. Było to spowodowane przede wszystkim tym, że kiedyś część tego exhausta była liczona po stronie klienta, co właśnie oznaczało, że można było troszkę manipulować tym wszystkim. Przypuszczając, że grzebał on w kliencie, możemy zauważyć, że był w stanie spelować właśnie Exetares no bez żadnego problemu w domku i to w jakim szybkim tempie. Oczywiście gdyby tego nie zgłosił do Cipsoftu, no to jego postać by zakończyła szybko karierę. No i następnie mamy błąd od strony bazy danych, który zresetował postacie i wysłał je wszystkie na Ruka, na wyspę początkową z tutorialem. I podobnie jak to miało miejsce wyżej, doprowadziło do tego, że chary miały startowy system levelu, HP i many, narobiło się też sporo strachu niejednemu Tibijczykowi, gdy logował się na swojego main chara, a tu siemanko, witamy na Rookgaardzie. Na szczęście Cipsoft wszystko ładnie ogarnął i błąd ten naprawił. Następnym błędem był niedopracowany szczegół, czyli tak zwany bug z łóżkiem. Polegał on na tym, że gdy nasze postacie leżały w łóżku w domku, jak na przykład kiedyś popularne bedmakery, które robiły runy całe życie tylko przelogowując się z łóżka, by zrobić runę i szły jeść i spać dalej, to dopóki ten domek był nasz, to nie było żadnego większego problemu. Jednak gdy się zapomniało zapłacić za czynsz i domek przestawał być naszą własnością, to wtedy postać dalej widniała w domku, mimo że domek już do nas nie należał. Jednak to tylko niedopracowany szczegół, bo po zalogowaniu się takiej postaci ona automatycznie była wyrzucana na zewnątrz. Podobnego zonka mógł mieć nowy właściciel, który po kupnie domku mógł zastać dalej takiego gagatka w swoim łóżku, który już dawno nie był właścicielem. Ale wtedy wystarczyło kliknąć prawym przyciskiem myszy na łóżko i go jako właściciel automatycznie wyrzucić z łóżka. Jak widać, błędów Tibii jest wiele, a to tylko kilka z nich. Kolejne macie już gdzieś u mnie na kanale, a jeszcze inne zobaczycie w przyszłości. Tak czy siak mam nadzieję, że filmik wam się podobał. Dajcie znać w sekcji komentarzy, o jakich błędach wy pamiętacie, albo jakie błędy was najbardziej zaciekawiły z tego odcinka. Sub, like, komentarz i tak dalej. Dzięki wielkie, moi drodzy, do zobaczenia z następnymi materiałami. Dzięki wielkie, cześć.